Cześć! Ostatnio dokładnie w tym miejscu rozmawialiśmy z Pawłem na temat linii środków czystości, różne produkty tego samego zapachu, ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała Wam, jak możemy wykorzystać to poza firmą, poza hotelem, czyli również w domu. Oczywiście oprócz tego, że możecie zakupić sobie całą linię i mieć uniwersalny płyn do mycia o danym zapachu, do tego aerozol, zapach w olejku, to znajduje się w zestawie również taki fajny produkt. To jest zapach na bazie wody. Pewnie pamiętacie, wiecie, nasze babcie, mamy do szaf chowały pachnące mydełka, chowały zawieszki z lawendą. To jest, słuchajcie, fajne rozwiązanie, dlatego że ten preparat nie pozostawia śladów na tekstyliach i na tapicerce. Czyli otwieramy sobie szafę, gdzie mamy ubrania, gdzie mamy ręczniki, pościele, psikamy i fajnie zapach nam się utrzymuje. Myślę, że jest to dobre rozwiązanie dla osób, które lubią otaczać się przyjemnymi zapachami. Mamy na tą chwilę trzy różne linie zapachowe. To jest wanilia z migdałami, to jest zapach kwiatowy i zapach świeżego powiewu liści. Fajnie jest wykorzystać je w trzech różnych miejscach, czyli inaczej pachną ręczniki, inaczej pachną ubrania, inaczej pachnie pościel, albo możemy zastosować jeden zapach i zmieniać je co jakiś czas, bo pamiętajmy o tym, że mamy coś takiego jak pamięć zapachowa, czyli tak samo jak do perfum przyzwyczajamy się do zapachów, które nas otaczają i po jakimś czasie po prostu przestajemy je czuć. Także to jest na pewno coś, co warto jest wypróbować. Zachęcam Was do zakupu, link do produktu znajdziecie w komentarzu. No i co? I zapraszam Was na kolejne filmiki z serii Perfekcyjnie Czysta Przestrzeń, czyli jak wykorzystać chemię profesjonalną również w domu. Pozdrawiam Was.